Siema, witam w odcinku z Sekretów za Dusty Trip. Będziemy to robić z Kacprem, którego go nie będzie niestety słychać, więc szkoda, bo no taki inny kolega z klasy. Nie wiem, dlaczego on się nazywa poza to, coś poza to się dzieje. Szkoda, że on się nie nazywa. <gasps> Jest idealnie, mi się nic nie baguje. Super, ale dobra, do rzeczy. Witam w odcinku z sekretów, ja jestem Kawek, polecam dać suba i takie tam. Robimy samochód i zrobimy samochód i pokażę wam jakieś tam sekrety ciekawe, które tu są. A więc tak, pierwszy sekret pokażę wam po napełnianiu paliwem samochodu. Pam, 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 pam. Dobra, zrobiłem. W ogóle patrzcie, jaki piękny SUV. Oczywiście żartowałem, nie, to nie są moje rzeczy, one zaraz powinny zniknąć. Tak jak mówiłem, całe szczęście zdążyłem nalać paliwa. Ja już przechodzę do kolejnego sekretu. Znaczy do pierwszego sekretu, ja już od razu do kolejnego, nawet pierwszego nie pokazałem, nawet bo wam nie pokazałem, nie powiedziałem, o co chodzi. Dobra. Aby znaleźć ten sekret, musicie tak, wziąć drzwi od Toytoja, czyli podstawę po prostu tej gry i polecieć na nich w przeciwną stronę domku i popatrzcie, popatrzcie, popatrzcie. Teraz tu się coś zepsuło. Oho! Albo nie, dobra, jest. Jak widzicie, jest tu taka kostka. To na tej kostce powinny być pistolety. A wcześniej powinna być druga kostka, nie wiem, albo ja nie zauważyłem, a jeszcze tutaj powinny być takie dwa domki. No niestety ich nie ma, ponieważ dlaczego ich tutaj nie ma? Bo tutaj się akurat góry zrespiły, nie? I zepsuło to wszystko, te góry wszystko zepsuło, ale czasami na tych kostkach się respią jakieś tam baki czy coś. Okej, ale jak nie to, to to. Popatrzcie. Boję się, że teraz spieprzę. Ale chyba nie. O nie. Dobra, po prostu. Jest, dobra, dobra, udało mi się. Jak widzicie, jest to druga wyspa. <gasps> Już się bałem. Ale dobra, jak widzicie, jest tutaj druga wyspa. I tu się na razie nie da przejść, ale jak się tam... Tak.
Pilnuj domu.
Okej.
Jadę.
Okej.
Tak bardzo się poleci do góry, coś mi Kacper napisał, to widzicie, da się przekroczyć tą barierę. Czekaj, bo muszę mu odpisać, że jestem teraz na końcu mapy, bo nagrywam o decyzji kretami. Dobra. O, i jak widzicie, jest to druga wyspa. I patrzcie, to jest ogólnie wyspa, jak przejedzie się 20 kilometrów, to taka wyspa się pojawia. Tu są, nie wiadomo dlaczego, są tutaj takie te. Jak widzicie, to jest parę budynków, niestety nie da się drzwi otworzyć. Widzicie, no nie da się, nie da się, no klikam, nic się nie dzieje. Mogę nawet zrobić te budynki, nic. Jest jeden budynek, do którego się da wejść i da się nawet drzwi otworzyć, o to nie wiedziałem. Ale w którym niestety nie ma nic oprócz krzeseł, które, uwaga, można wziąć, więc to już jest plus, bo nie ma, po pierwsze nie ma w A Dusty Trip krzeseł, są tylko takie w tych domkach czasami, których się wrócisz. Wrócę. Kasper myśli, że nie wrócę, ale zaraz zobaczę ten odcinek i oszaleję, że wróciłem, nie? I zbagowałem sobie oczywiście ten, ale spokojnie, bo ja Kamilek jest specem od takich rzeczy, w sumie od bagowania i też łatwo można to odbagować. O, proszę bardzo. Jak widzicie, jest tu pełno baków paliwa. Nie wiem, tutaj jest gaz, 9 litrów, no wszędzie full. 6, 9, w ogóle właśnie... Poczekaj, bo odcinek nagrywam i mi nie wiem jak się nie wiem jak się pisze przeszkadzasz, no, nie wiem jak się no, piszę tak. No, w ogóle jest jeszcze jeden sekret, jak widzicie, wszędzie jest 6.9, 6.9, 6.9. Chyba mam nadzieję, że wiecie, co to znaczy 6.9. Widzicie? I tak w każdym po prostu naprawie, w każdym, bo w niektórych jest 0.5, nie? Ale w większości właśnie jest 6.9. Myślę, że to specjalnie se twórcy z nas bekę cisną. Jak widzicie, to są buteleczki, nie? Można podnieść. W tych buteleczkach zapewne to jest po prostu dekoracja i niestety nie ma tutaj więcej Niestety no, najgorsze jest to, że nie da się tutaj wjechać autem. O, tu coś jest. Poczekajcie, poczekajcie, bo tutaj nie wiedziałem, że coś takiego jest. Tutaj. Ale nie, tutaj nic nie ma niestety. Tutaj jest jakieś... Da się na dach wejść? Szerif, nie, no nie wiem, ogólnie no fajna rzecz, no ale szkoda, że się nie da nic tutaj zrobić. Zrobię teraz pauzę w filmu, poczekajcie. I słuchajcie, ja sobie teraz uświadomiłem, że ja się męczę, żeby zrobić po prostu jakieś, kurde, jakieś cięcie czy coś. To wystarczy zapauzować film i odpauzować, nie? I to już będzie cięcie. Kacper mi napisał, że okej, to wracaj. Jeszcze, żeby udowodnić wam, że tu nic nie ma, to aha, już samochód. Żeby wam udowodnić, że tutaj nic nie ma, no to... Ale sorry, bo ja już muszę szybko wracać do tego Kacpra, bo jeszcze odjedzie gdzieś beze mnie. Ja właśnie wam mówiłem, że to jest w ogóle odcinek sekretów, nie? I ja to w ogóle mam gdzieś, że on odjedzie tym samochodem beze mnie, bo to ma być odcinek z sekretów, a nie, że kurde mam ten. Mamy gdzieś jakąś podróż wyruszyć. No w sumie. Czy to może ja go oleję, bo ja przecież chciałem sekrety pokazać w tej grze. Szkoda niestety tylko tego budynku. Bo to bym wam pokazał i by było wszystko fajne. Ja bo muszę szybko wracać do tego Coś się bałem, że zgubiłem. To ja muszę wracać do tego Kacpra. Ja będę na niego, nazwijmy go na cześć tego odcinku Kacpel. Kapsel znaczy się. Bo ja go tak lubię nazywać w szkole. Mam nadzieję, że on jeszcze tym samochodem nie odjechał. Jak odjechał, to nic. Jest, nie odjechał jeszcze, dobra. Dobra, przełączamy się z odcinku na sekretów, przełączamy się z odcinek na wycieczkę. Okej. A tu się mnie nie spodziewałeś, Kacperek. Skąd wiesz? Bo mi pisze. Aha, i Kacperek się zbagował. Czyli to będzie koniec odcinka. A nie. Nie, myślałam, że się po prostu ten... Bo poczekajcie, muszę potajemnie i bez tego.
Wziąć burgerka, bo już jestem bardzo głodny. On nie wie o istnieniu burgerka. W sumie on nie wie o istnieniu jakiegokolwiek jedzenia w tej grze. Aha, i on prowadzi? Nie. Gdzie on jest? On wyszedł? Wyszedł z gry? Dobra, słuchajcie, Kacper wyszedł z gry. Nie wiem pojęcia, dlaczego wyszedł. Więc fajnie, będziemy sobie mogli robić sami odcinki. Jeszcze do niego napiszę, dlaczego, że... Nara, napisał mi nara. Ale to kiedy to? To nie dzisiaj. Nie wiem, napisał mi nara, ale nie wiem kiedy. Nie wiem. Dobra, ale i tak nie jest online. Okej, więc jesteśmy sami, mogę sobie zrobić ten odcinek sekretów, a nie żadnych przyjażdżków. Całe szczęście mi fajne, że mi to auto ułożył. A więc, okej, no to co robimy? Drugi sekret, co nie? Drugi sekret. I ciekawostki miały też być, ale ciekawostki to pod koniec odcinka bonusowo wam dodam. Okej, więc to będzie teraz taki sekret. Pokażę. Jak... Tylko nie wiem. Dobra, najpierw wam pokażę ten jeden, chociaż się boję, że wypadnę z tych drzwi. Bo jest bardzo łatwo na nich wypaść. Patrzcie, jak ja się na nich ustawiłem. No tak idealnie po prostu, żebym wypadł. O, widzicie? No i takie sytuacje mi się ciągle zdarzają podczas nagrywania filmów. Że po prostu z tych drzwi wypadam. Aha, dobra, i to jest koniec. Tak, wypadłem. Ale ja się nie poddaję. Ja wam to muszę pokazać, choćbym się zesrał. A więc, no wam to pokażę, nie? Czekajcie, dam pauzę, żebyście nie musieli tego oglądać. Okej, nie wiem w ogóle skąd się wziął Kacper, no ale nagle jest. Po prostu nie wiem, dlaczego on wyszedł. No i ja już spieszę do drugiego sekretu. No i znowu się gra zacięła. Chyba niepotrzebnie, albo pauzowywałem. Poczekajcie na mnie. Teraz muszę w ogóle... Co się stanęło? Teraz muszę w ogóle ten... Okej, jest. Muszę myszką stąd wyjść, nie mogę. Poczekajcie. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Sorry, że ja tak spamię tym poczekajcie, poczekajcie, no ale poczekajcie naprawdę na mnie, bo wy pewnie się już niecierpliwicie, nie? Nie wychodźcie jeszcze z odcinka. Proszę was. Zaraz wam to skipnę. Tylko nie wiem, coś mi się zacięło. Możecie posłuchać na razie mojej rozmowy. Jak wyjdziecie, to będziecie niedobrzy.
Bam, bam. Nawet tego nie mogę zrobić, nie? Nie mogę zapauzować, już mi się tych cięć nie chce robić. Czego zawsze to no, to Dusty Trip musi mi się tak na początku zwiesić, nie? Mi się zawsze tak na początku zwiesza, to jest strasznie nie. Aha, jak mi się nudzi. Sorry, że tak mówię, ale nudzi mi się czekanie, aż to Dusty Trip się odwiesi. Nie wiem, dlaczego akurat na początku zawsze się musi tak zwiesić. Kurwa. No, tyle powiem, no bo co mogę powiedzieć do tej sytuacji? O, co widziałem, że coś się stało, ale... O! O, dobra. Okej, a więc jest okej. I w związku z tym sekretem, to wcześniej wypadłem. To przepraszam was bardzo za to. I czekaj, w ogóle po co ja to przepraszam, jak przecież ja wypadłem poza mapę, nie? Bo mi się nie udało. W sumie dlatego, że wam przedłużałem odcinek. A wtedy no, nie chciało mi się pauzy zrobić, albo zrobiłem to. Okej, a więc wam nie pokażę, znowu inny sekret wam pokażę. Chodźmy, polećmy na drzwiach od tej toja, jak zwykle. Typie, co? Oj, przepraszam, Skyblocka włączyłem. Oto teraz w ogóle będzie mój ten. Będzie mój samochód, nie? Mój samolot. W ogóle ja, według mnie, ten pomysł z dodaniem samolotów do tej gry to jest bez sensu. My już mamy samolot, który pewnie by latał, który lata pewnie, no jakby były samoloty, który by pewnie latał o wiele lepiej, o wiele szybciej. W ogóle nie wiem, po co się Kacper wpycha, że tu robię odcinki z sekretów, a w ogóle ty mi nie jesteś potrzebny. No dawaj mi to! Bo cię banuję z mojego... W sumie to nie jest to. No ale weź, no. Proszę cię.
Ej, coś mi się te drzwi zbagowały. A więc muszę pójść tam na nogach, ale oczywiście drzwiami. Albo nie, coś lecę. Ja czekam na ciebie, okej. Okej, ja w tym czasie pokazuję wam. O, dobra, jest koniec mapy. Widzę koniec mapy. Dobra, ja idę na nogach tam. Z tymi drzwiami tylko. A ten Kasper to jak piesek, nie? Ciągle za mną idzie. O, przez przypadek skoczyłem na te drzwi. A on nawet speedować nie umie, haha. No szybko wracaj. Dobra. Dobre, dobre. Szybko wracaj, jak ja tutaj jest, to mój jest odcinek. Ty, albo słuchajcie jeszcze... Jednak może nie będę... No, to nie jest koniec mapy, tam się czanki jeszcze renderują, więc niestety nic z tego nie będzie. Drzwi zgubiłem. I teraz najgorsze jest w tym wszystkim jest to, że się sam zgubiłem. Albo dobra, nie wiem, bo tam jest koniec mapy. Czyli domek jest tam. O, widzę nawet trochę chyba tego domku. O! To nie był Kacper. Myślałem, że to był Kacper. Ale widzę domek! Widzę nasz domek. Dobra, pojedziemy tam samochodem. Nie. O Boże święty. Nie, nie, nie. To myślałem, że to jest tył tego domku. Ej, ale gdzie? Czekaj, drzwi tutaj, to ja to muszę wziąć. Szkoda, że one się zbagowały. A teraz mi tak nie działają, jak powinny.
Nie, dobra, dobrze, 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 dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze jednak poleciałem. Nie wiem, dlaczego teraz to tak daleko, bo ja się przyzwyczaiłem pewnie, że tam jest strasznie blisko i... Halo, Kacperyś, czy znowu cię wywaliło z gry, czy o co chodzi? Gdzie ty jesteś? Gdzie on jest w ogóle? Czekaj. Przyczaję się na niego. O Jezus, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu. On mnie nie widział chyba. Gdzie on jest? Kurde, Jezu! Nie, uciekam przed nim. Nie wiem, dlaczego widzę go. Nudzi mi się. Ty w ogóle, on w ogóle to auto powinien składać. On nic nie robi, więc jedyne, co zrobił, to on... Jak on tą gąbkę ten? Ej, co się stało? Nie. <laughs> Jedyne, co zrobił, to ten. Tą gąbkę zrobił, że namoczył, ale jak wszystkie auta są przecież w rdzy pokryte. Rdzą pokryte. Co tu się stanęło? Gdzie jest druga gąbka? Jezus, co ten Kacper zrobił? To jest pierwsza, a druga? Drugiej gąbki. Co on zrobił? Cholera jasna. Co to miało być w ogóle? Co to ma być? Zapomniałem w sumie o jednej rzeczy. Zrobić pauzę tam, gdzie właśnie potrzeba. I wy musieliście teraz przez ten moment oglądać mnie, jak ja sam idę, nie samotnie, sam samotnie idę przez tą pustynię, aż do końca, aż zobaczę domek. Jezus, przepraszam was za to, jakby co. Jakbym kogoś tym uraził czy coś. Ale dobra, ja teraz chcę się dowiedzieć, jak ten Kacper zrobił, że obydwie gąbki są dosłownie full. Mnie nie było centralnie przez 10-5 minut. Jak on zrobił, że wszystkie samochody są pokryte rdzą, a obydwie gąbki są szare? Przydamy koła z tyłu.
A ty nie wiesz, co to ma być za odcinek? Sekretów i ciekawostek, jakie sprzedamy. Nawet w podróż nie ruszamy my. Ja chcę przecież widzom sekrety pokazać, chłopie, bo oni w tym odcinku się domagają sekretów, a nie patrzeć, jak sprzedajemy tylne koła. To se zjedz, a ja w tym czasie szybko ucieknę samochodem i pokażę wam kolejny sekrecik. Ja też w sumie. Ale chłop jest taki głupi, że nawet nie wie jak burgera. Ej kurde, chłop mi chce zjeść burgerka chyba. Nie mogę na to pozwolić. Ja go biorę. Jedz. Czekaj, ja sobie poczekaj. Zaraz coś tylko zrobię, coś z tym burgerkiem. O Jezus, co tam jest? No jem, jem, jem. Dobra, chyba będziemy mieli kolejny sekret. Dobra, ten sekret był nieplanowany, albo nie, dobra. W 100% planowany sekret, oto jest kolejny sekret, słuchajcie, popatrzcie. Jak tutaj się szybko, może, w kiblu pojawia się taka figurka takiego chłopa, to jest figurka chyba kreatora tej gry, nie wiem, ale no pojawia i to jest ten sekret, nie? Co chciałem wam pokazać. A teraz wam pokażę ten finalny sekret, a do tamtego wrócę dosłownie w kompletnym innym odcinku. Tak więc już śpieszę do pokazania wam tego sekretu. Nie biorę chodnicy, nie wiem czemu. A bo chodnicy nie ma. Kacper, gdzieś ty znowu przyjebał tą chodnicę? Gdzie? Ej, no ja się pytam. Coś ty to Kacper zrobił, cholera jasna. Ja już pomijam fakt, że on namoczył obydwie gąbki I czy nam zrobił to takie te szare, czyli to. I bez, no to dosłownie nawet nie ten. Nie wiem, nie mogę się wypowiedzieć. Nie ma co tutaj, no po prostu nie wyczyścił, nie? Ale gdzie jest do cholery chłodnica? Przecież my chyba nie pojedziemy bez chłodnicy. To się silnik przegrzeje. Nie, no ja nie jadę bez niego. Znaczy ja jadę bez niego, znaczy się. No przecież my nie ruszymy bez chłodnicy. Kopie. A nie mogę, on mi cały odcinek zepsuł. Jaki on jest denerwujący. Dobra, robię teraz pauzę, bo jak widzicie jedziemy 20 na godzinę, nawet się nie rozpędzić nie potrafimy. Wam powiem, jak będziemy już tam przy końcu. Siema! Siema, dojechaliśmy do końca i jak widzicie, jest to piękny koniec mapy. I co mogę powiedzieć w tym końcu? Jak widzicie, jest tam ta platforma i głównie to chciałem pokazać, więc Kacper, niestety muszę ci napisać na czacie tak i 3, 2, 1, papa widzowie, skaczemy. Chcę wam to właśnie pokazać. No i proszę bardzo. Spadam. No spadła. Spadasz? Nie spadasz. O! No i co? I ciekawe, jaka była reakcja Kacpra teraz. Nie? Spadam i ten. I 15 kilometrów. Co 15 kilometrów? No tak. No bo to jest na 15 kilometrów. No i ostatni sekrecik, który chciałem wam pokazać, a w drugiej części będziemy robić kolejny. Oto on. Tunnel Camp, czyli inaczej słowem, nie wiem jak to się nazywa. Tutaj jest, jak widzicie, ten silnik i pełno baków, kanistrów, i których na razie teraz nie da się niestety dostać. I kiedyś się dało, ale w jakim sensie kiedyś się dało? Otóż w takim, że kiedyś to było wyżej, a teraz trzeba spaść, żeby się tam dostać. No i ogólnie jeszcze wam pokażę ogólnie, co tutaj jest, nie? Tutaj się niestety nie da wejść, ale coś tam widzę i spróbuję tam jakoś wejść, chociaż nie wiem jak. Nie, tam jest stół, a tam coś było też. Niestety się tutaj nie da wejść. Najgorsze jest to, że tu się nie da wejść. Tutaj, z tego co wiem, jak się na potem skoczy, to cię zabije, więc Kacper, No dobra, poczekaj. Albo nie, to zrobię później. Wiktora chyba to zabiło, z tego co wiem. Tutaj niestety nic nie ma, tu się nie da wejść, chociaż tam to ciekawy budynek jest. Fajnie by było, gdyby się tam dało wejść, to bym spadał. Tutaj tak samo się nie da wejść, ale tutaj chyba jak widzicie jest tylko stół i nic tam nie ma. I to myślę, żeby było zakończenie tego odcinka, ale jeszcze pewnie wy bardzo chcecie się dowiedzieć więcej o tym miejscu. Otóż jest to miejsce po 15 kilometrach, jak się przekroczy, jest, a to jest, tutaj jest prototyp tego miejsca. No i otóż dowiedzieliście się dużo o tym miejscu. Jeszcze w ogóle tutaj jest chatka, która nie ma okien, ani w sumie niczego. Nie da się wejść, ani nic. Nie wiem, o co chodzi z tą chatką, ale tutaj też nic się nie da zrobić. Więc oto to jest ostatni sekret na dziś. Ja się z wami żegnam. Tutaj Kacper napisał mi, że ma jakiś plan. Nie wiem, o co mu chodzi, ale no to pa. Ten, jak ja to mówiłem, już to zapomniałem, poczekajcie. Dobra, nieważne. Pa, pa.